Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie po raz dziewięćdziesiąty trzeci we vlogu powrót Roberta kropka p l. Jesteśmy po kwalifikacjach do Grand Prix Węgier, kwalifikacjach bardzo ciekawych, to trzeba przyznać niezależnie od okoliczności, bo Max Verstappen wreszcie zdobył swoje pierwsze pole position. To jest kierowca, który dotychczas miał kilka zwycięstw na swoim koncie, natomiast nie miał pole position. Coś przeciwnego do Sebastiana Vettela, ponieważ Max zazwyczaj wygrywał startując z dalszych miejsc, natomiast Sebastian Vettel nigdy nie wygrał startując z niższego miejsca niż trzecie. To trochę świadczy o poziomie kierowców, ale może pomińmy ten temat i zajmijmy się tym, co naprawdę było ciekawe na Węgrzech, bo osiemnaście tysięcznych straty Valtteriego Bottasa to też jest bardzo ciekawa sprawa, bo po raz kolejny pokonał Lewisa Hamiltona w kwalifikacjach w tym sezonie. Lewis troszkę z tyłu, nie skleił okrążenia w drugim sektorze, no ale tak to bywa i dzisiaj wyścig przez właśnie te fakty będzie naprawdę bardzo ciekawy, bo w, wiemy, że Max Verstappen, no, albo inaczej może Red Bull nie startują idealnie i jeżeli tam dojdzie do fajnej walki na początku, to na pewno nie będzie odpuszczania i może naprawdę sporo się dziać. Zresztą Węgry to zazwyczaj jest taki wyścig, w którym dzieje się sporo. Tor wybacza mało błędów, jest trudny technicznie. No i poza tym dzisiaj wró-, wrócić mają wysokie temperatury, co może sprawić, że kierowcy będą mieli problemy z chłodzeniem swoich aut. No ale myślę, że najbardziej interesuje nas Williams i to, co się stało właśnie w ekipie Roberta Kubicy i George'a Russella. Zacznę od tego, że rzeczywiście Williams jest bliżej i to znacznie bliżej rywali niż to było w poprzednich Grand Prix. Co za tym stoi? Po pierwsze, dopiero na Grand Prix Węgier wszystkie poprawki przywiezione przez Williamsa, zarówno te najnowsze, jak i te trochę starsze, działają w pełni i dają taki efekt, jaki miał być zamierzony. Te, to nowe zawieszenie, które było wprowadzane podczas Grand Prix Kanady przez Williamsa, ono dopiero tutaj na tych szybkich i dość zmiennych zakrętach, czyli takich sekwencjach szybkich łuków, dają o sobie znać. To właśnie w takich zakrętach to nowe zawieszenie pracuje najlepiej. To zawieszenie jest wzorowane na Mercedesie. To zawieszenie przywiozło również zespół Racing Point na właśnie wyścig na Grand Prix Węgier. No i ono naprawdę daje teraz efekt. To po pierwsze. Po drugie, te poprawki aerodynamiczne. Cóż, tutaj no, no, bardzo trudno jest nam oceniać wszystko, bo mało wiemy, ale skupmy się najpierw na bolidzie George'a Russella, na tym, co jest wprowadzane do niego. On miał problemy w Grand Prix Niemiec, najpierw z testowaniem tych poprawek, ponieważ bolid okazał się kruchy, częściej odpadały, również u niego, kiedy przecież trzeba było wymienić podłogę.
Po drugie, miał mało czasu na zaznajomienie się z prowadzeniem bolidu po wprowadzeniu tych poprawek. To była naprawdę duża zmiana, która też powoduje, że kierowca musi troszkę inaczej jeździć tym samochodem. No i George Russell dopiero teraz podczas Grand Prix Węgier, kiedy dostał wszystkie sesje właśnie z tym pakietem, przypomnę, że Robert Kubica w pierwszej sesji nie jeździł z nowymi poprawkami, dopiero tutaj George Russell opanował wszystko i być może też było tak, że te poprawki, to wszystko było tworzone pod jego bolid, przy czym nie zrozumcie mnie źle. Chodzi o to, że jeżeli mamy dwa różnie spisujące się, czy dające różne wyniki w danych samochody i jeden wydaje się być trochę lepszy, czy trochę bardziej spasowany, czy trochę bardziej dopracowany, czy może po prostu jego konstrukcja poszła tak, jak powinna pójść, no to raczej będziemy wszystko dostosowywać, wszystkie ulepszenia, poprawki właśnie pod ten samochód. Wszystko będziemy rzucać na to, co jest zdrowsze, lepsze, natomiast no to, to drugie no będzie musiało po prostu tylko tam te okruszki zbierać z tego, co przytrafi się temu lepszemu, le, tej lepszej konstrukcji. To cały czas nie jest tak, że to specjalnie Robert Kubica dostaje gorszy pakiet i tak dalej. No po prostu wiemy, że ten samochód Roberta Kubicy to te, ta cała jego konstrukcja, którą przecież była na testach w Barcelonie, ona była konstruowana bardzo, bardzo pośpiesznie, bardzo, bardzo niedokładnie. Trzeba ją było w ostatniej chwili przebudowywać, trzeba było zmieniać wloty powietrza do hamulców i ta, to, ta, ten pośpiech, ta niedbałość, niedokładność może wychodzić przez cały sezon. I tu nie ma winy, nie ma intencji też Williamsa, żeby dokopać Robertowi Kubicy, no po prostu no ten zespół działa tak, jak działa, miał takie opóźnienia, jakie miał opóźnienia, organizacja jest taka, jaka jest. Zresztą Robert Kubica cały czas po kwalifikacjach mówi jest jak jest, no bo jest jak jest. Po prostu no, to jego auto było przygotowywane jak było przygotowywane. Potem było trochę więcej czasu na zrobienie drugiego samochodu George'a Russella, już mając na uwadze problemy z chłodzeniem, już mając na uwadze to, co zauważyli podczas testów w Barcelonie i być może ten drugi samochód został po prostu dokładniej przygotowany, a to dokładniejsze przygotowanie w wielu aspektach skutkuje tym, że po prostu poprawki również lepiej na nim działają, dają większy efekt. Tak jak dana poprawka na Robercie, na bolidzie Roberta Kubicy będzie dawała trzy dziesiąte, tak u George'a Russella może dawać cztery. To wszystko jest hipoteza, ale to też jest jedno z możliwych wyjaśnień sytuacji, jaką mamy teraz. I dopiero gdy te wszystkie poprawki zostały założone do bolidu George'a Russella, kiedy on mógł się z nimi zaznajomić, no to wyszła właśnie taka różnica, jeżeli chodzi o Straty do innych, bo to jest sto dwa przecinek dziewięć procent, to jest najniższa strata w tym sezonie do zwycięzcy Q trzy. Tak niektórzy zarzucają, że dlaczego do zwycięzcy Q trzy, a nie do zwycięzcy Q jeden. Oczywiście, no, zwycięzca Q trzy ma lepsze warunki na torze, bardziej nagumowany tor i tak dalej, ale z drugiej strony nie zawsze ci topowi kierowcy cisną na maksa w Q trzy, wiedząc, że i tak mają pół sekundy zapasu i nie opłaca się ryzykować rozbiciem bolidu. Niektórzy też wyjeżdżają na innych oponach, nie mają wszystkich przejazdów na miękkiej mieszance. Sporo w to wchodzi w grę, ale no po prostu zazwyczaj tworzy się te, te różnice dla właśnie zwycięzcy Q trzy. No i teraz George Russell zajmuje szesnaste miejsce w tych kwalifikacjach. Strata jest naprawdę bardzo nieduża. Tor Hungaroring to raczej taki średni tor, może taki e, trochę dłuższy z tych najkrótszych. E, jeżeli chodzi o czas okrążenia oczywiście, bo sama nitka jest dość krótka metrowo, natomiast no, przejeżdża się ją dość wolno. E, Średnia prędkość jest dość niska, dlatego te czasy to są jeden szesnaście i tak dalej. No i ta strata jest poniżej dwóch sekund, to jest, czy przepraszam, trochę, trochę więcej, zaraz sobie to sprawdzę. Niemniej, no, to trzeba naprawdę wziąć pod uwagę, że dokładna strata to, przepraszam, to dokładnie, no poniżej, to, to jest, to jest jeden z hakiem, tak? jeden i dwa, dwie dziesiąte sekundy. To jest rewelacyjny czas jak na Williamsa. I to wszyscy byli blisko na tym torze, to trzeba przyznać. Wszyscy byli, e, tak, do, do czasu Q trzy to jest troszkę, troszkę lepiej, bo to są dwie, e, dwie i pół sekundy, ale nadal to jest bardzo mała strata Williamsa. Teraz trzeba też wziąć pod uwagę, że to szesnaste miejsce wzięło się z pewnej potyczki Daniela Ricciardo i Sergio Pereza podczas tych kwalifikacji. Panowie nie chcieli sobie wzajemnie zrobić miejsca, nie chcieli się przepuścić. Daniel Ricciardo był z przodu, potem Sergio Perez wyjechał tuż przed nim na, na to okrążenie szybkie. No i, i po prostu panowie nie złożyli ostatniego okrążenia. To nie ujmuje czasowi George'a Russella, który jest naprawdę świetny. On pojechał rewelacyjne okrążenie, nie popełnił błędów. Bolid prowadził się jak po sznurku, no i daje to efekt w postaci tego bardzo dobrego czasu. Claire Williams mogła być rzeczywiście zadowolona. Może gdyby nie ten incydent Ricciardo i, i Pereza, byłoby trochę gorzej, jeżeli chodzi o miejsce. Może by też George nie awansował ze względu na karę dla Giovinazziego, ale koniec końców to nie ma znaczenia, bo dzisiejsze tempo wyścigowe będzie najważniejsze. A zatem Williams jest bliżej i to powinna być pozytywna oznaka dla, dla nas. No nie sądzę, aby oni byli w stanie we wszystkich wyścigach być bliżej, nie sądzę, aby byli w stanie powalczyć o kolejne punkty w tym sezonie. Niemniej taka, taki zwiastun, że oni jednak w dobrym kierunku poszli z tymi poprawkami, że wiedzą, co trzeba z tym bolidem robić, jest naprawdę pocieszający i mamy nadzieję, że W ostatnich wyścigach sezonu również Robert Kubica będzie miał narzędzie, którym będzie mógł włączyć się do tej walki, do której już teraz włączył się George Russell. To jest pocieszające też w tym kontekście, że nie jest tak wcale, jak mówi Robert Kubica, że wszyscy w trakcie sezonu się poprawiają. Bo wyobraźcie sobie, że bolid Haasa jest około osiem dziesiątych wolniejszy na okrążeniu niż był, gdy mieliśmy początek sezonu w Grand Prix Australii. Romain Grosjean ostatnio chwalił się na konferencji prasowej, że doświadczenie, jakie ma w Formule jeden, pomogło mu podjąć decyzję i wymusić na zespole powrót do ustawień, do tej, tego specyfikacji samochodu z Grand Prix Australii z początku sezonu. I dzięki temu on teraz w kwalifikacjach był osiem dziesiątych sekundy szybszy od Kevina Magnussena. To jest przepaść. Haas zupełnie nie wie, co się dzieje z ich bolidem, nie wiedzą, w jakim kierunku iść, mają problem z, ze zmiennymi warunkami. Ten samochód zanim, z, no, sprawuje się totalnie różnie niż w zależności od kilku stopni na torze, od przyczepności, od, od warunków. To jest po prostu masakra i Haas naprawdę ma duży problem w tym sezonie i muszą zwrócić się do kogoś o pomoc, żeby to rozwiązać, bo jeżeli no, ten bolid jest de facto wolniejszy o osiem dziesiątych sekundy, no to konkurencja im znacznie odjechała i wyniki Haasa w tym sezonie są naprawdę złe, jeżeli chodzi o potencjał, jaki wydawali się mieć na początku sezonu. No to teraz już może bardziej indywidualnie przejdźmy do tego Williamsa. Zacznę od y, trzeciego treningu. Trzeci trening był dość dziwny. Najpierw Williams sobie nadrabiał zaległości z piątku, wykonując długie przejazdy, testując po prostu opony na wyścig. Chodziło o zobaczenie, jaka jest degradacja i tak dalej, i tak dalej. I teraz zwróćcie uwagę, pokazuję Wam to teraz. George Russell jechał na oponach pośrednich, Robert Kubica jechał na oponach twardych. Teoretyczna różnica między tymi mieszankami podawana przez Pirelli to pół sekundy. I co się dzieje? Robert Kubica, odejmując te pół sekundy, ma bardzo podobne albo nawet minimalnie lepsze czasy od George'a Russella na tej symulacji wyścigu. W symulacji wyścigu zazwyczaj prze, przeprowadza się z takim samym obciążeniem paliwem w bolidach obu kierowców. Tego nie wiemy, czy tak na sto procent było teraz w Williamsie, więc nie możemy tego porównywać jeden do jednego. Niemniej nie ma tu tej przepaści, która była w kwalifikacjach jeden i trzy dziesiąte sekundy. Gdy wchodzimy na opony miękkie, zaczynają się problemy. W stosunku do trzeciego treningu Robert w kwalifikacjach poprawił się o cztery dziesiąte sekundy, George Russell poprawił się znacznie bardziej, bo o sekundę. To jest coś, z czym na pewno jest problem i to jest pewnie jeden z, jedna z przyczyn tej sytuacji, którą teraz mamy, czyli opony. Dogadywanie się z tymi oponami, dogrzewanie tych opon i sprawowanie się tych opon w danym samochodzie. Te miękkie opony są bardzo specyficzne. Ich wąskie okno operacyjne sprawia, że każdy praktycznie przez Te jedenaście wyścigów tego sezonu miał w którymś momencie problem z ich zachowaniem, z ich dogrzaniem. Im bardziej miękka mieszanka, tym te różnice są bardziej widoczne. Na ten wyścig Pirelli przywiozło taką pośredni, taki pośredni zestaw swoich mieszanek, czyli od C dwa do C cztery. George Russell mówił po zakończeniu kwalifikacji, że właśnie dogadywanie się z oponami jest jednym z kluczy do osiągnięcia sukcesu. No ale czy naprawdę możemy wierzyć, że Robert Kubica aż tak bardzo nie ogarnia tych nowych opon Pirelli? Może coś w tym być, bo zwracam Wam uwagę na to, że po testach w Abu Zabi w dwa tysiące siedemnastym roku, po innych testach, no niektórzy mieli wątpliwości, Robert zresztą też sam to potwierdził, że myślał, że będzie miał problemy ze złożeniem tego kółka kwalifikacyjnego, z tym tempem takim na jednym okrążeniu. Ale okazuje się, że on nie ma z tym problemu, że gdy wszystko zagra, on potrafi naprawdę pojechać na poziomie George'a Russella, a może nawet lepiej, gdyby te sektory były poskładane na jednym kółku. A dlaczego tak często się zdarza, że Robert Kubica nie, nie ma złożonych wszystkich czasów sektorów na jednym kółku? No bo być może właśnie dochodzi najpierw do niedogrzewania tych opon w pierwszym sektorze, a może potem zachowują się gorzej. To jest czynnik, na który trzeba zwrócić uwagę i po, po, po tych też testach wszystkich, które miał Robert Kubica, mówiono właśnie, że tempo wyścigowe jest super, natomiast z tym kwalifikacyjnym trzeba popracować. A może to właśnie chodzi o to, że coś z tymi oponami jest nie tak, co nie pozwala Robertowi wyciskać maksimum z bolidu, coś z jego zrozumieniem tych opon. No, trzeba pamiętać o tym, że on miał bardzo dużą przerwę, że te opony, na których on jeździł w Formule jeden, to są zupełnie inne opony niż te, które miał, ma teraz. No i tu też przykład w Niemczech, gdzie Robert Kubica miał dość podobne tempo, ale w tych innych warunkach zupełnie i te warunki też mogą naprawdę odgrywać dużą rolę. Jedynym zespołem, który tak naprawdę rozumie opony w tym sezonie tak w pełni, to jest Mercedes i dlatego mówi się, że Mercedes ma tą dużą przewagę związaną z tym cieńszym bieżnikiem w oponach Pirelli. Niektórzy, przecież była taka dyskusja kilka wyścigów temu, żeby wrócić do opon z dwa tysiące osiemnastego roku. Mercedes oczywiście się nie zgodził do, na to rozwiązanie. Mówi się, że też McLaren zaczyna się z tymi oponami dogadywać. No i zwróćcie uwagę, George Russell jest juniorem Mercedesa. E, może to mieć jakiś związek, może mu coś tam podpowiedzieli, może dali jakieś rady, jak ma dogrzewać opony i tak dalej. Nie wiemy tego, to są wszystko spekulacje, ale są to jedne z możliwych przyczyn. Ja cały czas podkreślam, nie ma jednej przyczyny, dla której te różnice w kwalifikacjach bywają tak duże. I te różnice są, zauważcie, bardzo zmienne. Mieliśmy jedną dziesiątą sekundy ostatnio w Niemczech, mieliśmy w Bahrajnie i w Chinach różnicę poniżej czterdziestu tysięcznych sekundy, ale mieliśmy też trzy dziesiąte sekundy w Baku przecież, gdzie Robert Kubica nie dokończył okrążenia, też nie było dużej różnicy. Były różnice po sześćdziesiątych sekundy, ale były różnice właśnie takie, jak teraz mamy w Grand Prix Węgier, czy w Kanadzie, gdzie jeszcze krótszy tor, a Robert Kubica stracił ponad sekundę.
Coś po prostu tu jest, nie, nie ma stałego. My tak często próbujemy sklasyfikować, że Robert Kubica jest teraz dwie dziesiąte sekundy wolniejszy od George'a Russella, po prostu tak z samego, samych różnic w kierowaniu. No, nie da się tego zrobić, bo wszystko w tej dzisiejszej Formule jeden zależy od warunków, zależy od toru. Fakt też, że Hungaroring jest dość wymagającym torem dla kierowców. Nie, oglądając onboardy nie widziałem żadnych problemów Roberta Kubicy z prowadzeniem. Niektórzy zwracają na to uwagę, według mnie to nie ma znaczenia. Te onboardy są generalnie ciekawe, bo prędkości na prostych Robert ma em, podobne jak George Russell. Robert zaczyna trochę wcześniej hamować, wcześniej i znacznie mocniej dodaje gazu. I widzimy, no, że jest inny trochę styl pokonywania tych wszystkich zakrętów, że George Russell bardziej atakuje te wszystkie tarki, być może może po prostu atakować. No i ale gdy Robert by zaatakował, po prostu atak, atak wiąże się z trochę z mniejszą, ze zmniejszeniem przyczepności, również gdy koło jest podbijane na, na tej tarce dość wysoko i po prostu Robert wie, że jakby zaatakował, to by wypadł. No to, to nie, nie możemy tak mówić, że e, Robert nie umie jeździć, nie wie jak się jeździ, bo nie wiemy w stu procentach jakie są szczegóły prowadzenia tego samochodu i tylko Robert to wie, ale Robert nam tego nie chce mówić, więc e, koło się zamyka i, i tak sobie błądzimy cały czas w, mm, no, w tych domniemaniach niestety. Kilka jest czynników, które wpływają na to, że strata Roberta Kubicy do George'a Russella bywa tak duża. Nie szukajmy jednego. Nie szukajmy, że to są tylko problemy z oponami. Nie szukajmy, e, że to są tylko problemy z bolidem. Nie szukajmy, że to tylko wina Roberta Kubicy i, i, i tak dalej, i tak dalej. A na pewno już nie szukajmy sabotażu Williamsa, no bo to już jest w ogóle e, bardzo dziwna sprawa. Te, czy, oczywiście George Russell jest kreowany na mistrza i, i e, zaraz też powiem o czymś, co, co może być prawdą. E, generalnie jest kilka przyczyn, być może tą dominującą jest samochód, ale no słuchajcie, nie da się tego e, dokładnie stwierdzić. Bardzo ważne są wypowiedzi Roberta Kubicy, bo myślę, że on często stara się nam przekazać coś więcej, coś, czego nie może powiedzieć wprost, ale coś, czego można się domyślić. Jeżeli on po kwalifikacjach mówi, że miał dobre odczucia związane z prowadzeniem auta, że balans był ok, że, że prowadziło mu się całkiem nieźle i dodaje, więc pewnie George'owi prowadziło się, czy miał jeszcze lepsze odczucia, no to można wyciągnąć z tej wypowiedzi jakieś wnioski, tak? I to nie tylko chodzi o to, że George zawsze będzie bardziej pozytywnie nastawiony, bo jest tak P R-owo wychowany, tylko po prostu no, Robert też przekazuje, że w tym bolidzie George'a Russella pewnie jest bardziej trochę komfortowo, tak to nazwijmy. Słuchajmy Roberta i, i nie, nie przejmujmy się takimi pojedynczymi wyskokami, jak właśnie ta, ta, ta różnica w kwalifikacjach, bo zauważcie, Jeżeli chodzi o medialny poziom i poziom komentowania tych kibiców, którzy trochę mniej mają czasu na dogłębne śledzenie Formuły jeden i poczynań Roberta Kubicy, kibiców zagranicznych, w tych wszystkich komentarzach po Niemczech było, byliśmy, Robert Kubica był w niebie, tak? Był na topie, pokazał, nie popełnił błędu i tak dalej, i tak dalej. I ja mam wrażenie, że Robert Kubica dokładnie tak samo pojechał na Grand Prix Węgier. Nie zrobił niczego nadzwyczajnego w Niemczech, teraz nie, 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 nie zepsuł niczego na Węgrzech. No po prostu tak, tak wychodzą te różnice. I Robert teraz jest gnębiony przez wszystkich zagranicznych i zarówno dziennikarzy, bo Sky Sport też dawało w ten weekend grube rzeczy, jak i kibiców. A Robert tak naprawdę wykonuje cały czas tą samą swoją pracę, jedzie na tym samym poziomie, nie popełnia błędów, zmaga się z tym samochodem. No i, i, i medialnie po prostu jest tak, tak wielka sinusoida związana, tydzień po tygodniu związana z tymi jego e, występami. No to jest coś, coś niezbyt, e, niezbyt rozsądnego, no ale tak już jest. Takie są dzisiejsze media, a też kibice, my jako kibice też jesteśmy trochę niecierpliwi, nie chcemy spojrzeć na szerszy obraz. Tak niestety będzie. Jeszcze wracając do tych różnic w samochodach ewentualnych, no to warto zwrócić uwagę, że po raz kolejny George Russell dostaje w tym sezonie nową skrzynię biegów przed weekendem wyścigowym. Nie tak, że coś tam się zepsuło, tylko po prostu przed weekendem wyścigowym zespół zdecydował, że George dostanie nową skrzynię biegów. Chyba ma dwie albo trzy więcej wymian skrzyni biegów niż Robert Kubica. A zwracam tylko uwagę na to, że według ekspertów zagranicznych różnica w Williamsie, jeżeli chodzi o zachowanie skrzyni biegów, może robić nawet sekundę na okrążeniu, bo oni mają swoją skrzynię biegów produkowaną przez siebie, no to już implikuje, że ona jest słaba i ta skrzynia nie zgrywa się dobrze z silnikiem Mercedesa, więc naprawdę były takie analizy, które mówiły, że skrzynia biegów Williamsa to jest sekunda ich straty na tych wszystkich okrążeniach, że nie, nie tylko aerodynamika, brak przyczepności, ale również te wolniejsze, znacznie wolniejsze zmiany biegów i to, gdy obejrzy się onboardy innych kierowców i porówna z onboardami Williamsa, no to nie trzeba tego być ekspertem, żeby to widzieć i słyszeć. George Russell znowu z nową skrzynią biegów, nie wiemy, bo może po prostu w jego poprzedniej była jakaś awaria, była jakaś usterka, a może po prostu Williams coś tam odkrył, co teraz troszkę bardziej pomaga George'owi w prowadzeniu auta. I posłuchajcie, teraz bardzo ważna rzecz, bo to, to cały czas są takie porównania, ale to nie chodzi o antagonizowanie George'a Russella, to nie chodzi o to, żeby mówić, że um, on psuje powrót Robertowi Kubicy czy tak dalej. No, George Russell jest kierowcą wyścigowym Formuły jeden, on zawsze będzie się starał i tak jak Robert Kubica robić wszystko na swoją korzyść, wyjść jak najlepiej, wypaść jak najlepiej, no po prostu taki jest ten świat. Trzeba dążyć do perfekcji, trzeba dążyć do doskonałości, nie wolno oglądać się na innych. Sam Robert Kubica mówił, jeżeli chcesz mieć w padoku przyjaciela, kup sobie psa.
I nie możemy mieć do, pretensji do George'a Russella. Każdy wykorzystywałby sytuację, każdy wykorzystywałby to, że zespół jemu jako pierwszemu daje części. Nikt potem nie mówiłby w wywiadach, no tak, no mam jeden i trzy dziesiąte sekundy, ale mam lepsze części i wcześniej dostałem te poprawki i zespół lepiej o mnie dba, a ten garaż Roberta to taki nieogarnięty. Nikt tak nie powie, ale każdy będzie chciał to wykorzystać, jeżeli taka będzie sytuacja i tak będzie zawsze. To jest niestety przekleństwo motorsportu, te zespoły. No, no nie da się tego inaczej uniknąć ze względu na koszty, nie da się tego inaczej rozegrać, ale no musimy z tym żyć i Robert nie pierwszy raz, kilkanaście lat temu też tego doświadczał. Musi się zmagać no, z być może innym podejściem zespołu do jego ścigania, ale to cały czas jest wszystko być może, no, a wnioski myślę, że każdy z was wyciąga swoje i, i raczej się go nie przekona. Bardzo wiele pojawiło się postów w mediach społecznościowych, w grupach na Facebooku e, związanych i takie po prostu pytania kibiców, którzy mniej się interesują. Zresztą ja takich pytań dostaję dziesięć tygodniowo. E, co jest z tym Kubicą? Czemu on jest tak wolny? Czemu stracił jeden i trzy dziesiąte sekundy? Ja wtedy zawsze wyjaśniam to, co Wam przed chwilą powiedziałem i niestety mądrzejszy nie będę i myślę, że raczej nie ma jednego panaceum na, na te wszystkie problemy Williamsa. A propos George'a Russella i jego zachowania, nie antagonizujemy i myślę, że trzeba naprawdę dbać o dobrą atmosferę między tymi kierowcami, bo jest duża różnica wieku między nimi. To też zawsze, no, ja jak się spotykam z kimś kilkanaście lat młodszym ode mnie, no to też mi zawsze dziwnie e, rozmawiać z nim, jemu też pewnie mówić do mnie na ty, no, no wiadomo, tak, zawsze są te, te dziwne różnice, szczególnie jak ktoś był tak bardziej konserwatywnie wychowany. No i zawsze, zawsze będą, będą takie jakieś pola, na których no, ta przerwa pokoleniowa będzie e, widoczna, ale oni się naprawdę nieźle dogadują, atmosfera w garażu jest e, spoko, więc nie, bardzo Was proszę, nie, nie komentujmy jakoś nieprzychylnie pod kątem George'a Russella. Kibice pokazali na Hungaroring, że mogą mu dopingować. On sam skandował Robert Kubica, pomijając to, ile to jest mm, takiego pokazu, a ile, a ile serdeczności, no to, to zachowuje się fajnie i również na Verva Street Racing, które będzie pod koniec lata w Gdyni, trzeba naprawdę temu George'owi dopingować, cieszyć się, że przyjechał do Polski, podziękować mu za tę wizytę i naprawdę będziemy jeszcze kiedyś może zadowoleni, że, że ktoś tak fajny przeciął karierę Roberta Kubicy, ktoś tak utalentowany. George wykorzystuje, bo może i powinien, a co do naszych złych emocji, to może skupmy je na kimś innym. No to jeszcze myślę, że teraz czas na przejście do tego bardziej pozytywnego aspektu Hungaroring. Kibice i to, ilu Was tam przyjechało na, na Hungaroring. Około czterdziestu tysięcy ma być dzisiaj na wyścigu. To jest szalona liczba, ja nie spodziewałem się y, takiej liczby. Wiedziałem, że będzie tych kibiców sporo, miałem y, pewne dane też Współpracowałem przez jakiś czas z torem Hungaroring, to było w, na przełomie grudnia i stycznia. E, to, trochę im pomagałem tam w tłumaczeniu rzeczy dla polskich kibiców. E, mieli też przez chwilę jakiś baner na blogu, no i liczyłem na to, że współpraca będzie dłuższa, że, że trochę bardziej powspółpracujemy i, i też uda się dla kibiców coś wyciągnąć, ale oni nie byli zainteresowani, bo oni generalnie widzieli już, jaka jest sprzedaż biletów i wiedzieli, że wśród tych polskich fanów to niczego nie trzeba reklamować, że najlepszą reklamą jest Robert Kubica i tych kibiców przybędzie naprawdę bardzo dużo. No i jest rewelacja. Genialna atmosfera, wspaniałe wydarzenia, spotkania kibiców. Na tym spotkaniu oświadczyny, które zarejestrowała kamera F jeden T V i też Williams to podał na swoim fanpage'u. Rewelacyjna sprawa. Daniel zwrócił się do mnie kilka tygodni temu o właśnie no, pomoc czy pomysł na, na zorganizowanie tego jakoś na Hungaroring. Chciałem trochę w inny sposób, ostatecznie dogadaliśmy się i skontaktowałem go z Martą Witecką, która no, genialnie to rozegrała. Brawa, brawa dla, dla Daniela, brawa dla jego dziewczyny, już narzeczonej, przepraszam. E, wszystkiego dobrego na nowej drodze życia. Generalnie super kibicowska atmosfera. E, widać, że tam jest Polaków naprawdę multum i że kibicują w bardzo fajny sposób. O to chodzi. Przecież też musimy się pokazać jako kibice motorsportu, musimy pokazać to wsparcie dla Roberta Kubicy. Niech Formuła jeden, niech wszyscy zobaczą, że ono nie minęło, że ono cały czas jest, mimo tych gorszych wyników Williamsa, że cały czas wspieramy Roberta Kubicę. Jeszcze kilka tygodni temu, czy kilkanaście dni temu na grupie wyjazdowej, na Facebooku Wyjazdy na wyścigi Roberta Kubicy pojawiało się dużo no po prostu takich zgłoszeń, że ktoś sprzeda bilet. Wiadomo, bardzo dużo biletów sprzedało się w grudniu i styczniu. Na, nie da się zaplanować na pół roku w dzisiejszym, przy dzisiejszym tempie życia swojego całego czasu. Wiele różnych sytuacji losowych wypada i ja nigdy nie krytyko-, krytykowałem tych osób, które nie mogły pojechać. Niemniej ciekawa tendencja pojawiła się po Grand Prix Niemiec, kiedy naprawdę bardzo dużo osób zaczęło pytać o bilety, że chcą kupić te bilety. Ogłoszeń było mnóstwo i, i sporo osób na tym skorzystało. Nawet przecież na, na blogu w komentarzach ktoś, wiele osób, które zobaczyło atmosferę panującą w padoku w piątek, kiedy było dwadzieścia tysięcy osób tam na trybunach w piątek i w czwartek, zdecydowali, dobra, w ostatniej chwili jedziemy. Gdzie się da kupić bilety? Y, oczywiście y, informo-, informacje były, były też ogłoszenia o tym, jak, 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 jak dostać bilety, jak kupić te bilety. No i, i ludzie w ostatniej chwili wyjeżdżali, bo chcieli poczuć cząstkę tej świetnej kibicowskiej atmosfery. I jeszcze raz brawa dla Was, brawa za te wszystkie flagi, za te tra-, transparenty. Robert widzi to wsparcie i przede wszystkim Myślę, ci, którzy będą odgrywali bardzo duże znaczenie w rozwoju jego dalszej kariery, widzą to wsparcie. Wierzcie mi, oni widzą to wsparcie, są zaskoczeni, są zszokowani, ale to też jest dla nich bardzo dobry sygnał, że warto było podjąć decyzję taką, jaką podjęli i warto będzie nadal wspierać Roberta Kubicę, a to w świecie dzisiejszej Formuły jeden jest niezwykle ważne, więc to ma naprawdę duże znaczenie. To nie jest tak tylko, że kilka osób sobie pomacha chorągiewkami, pokrzyczy Robert Kubica na Hungaroring, a potem się rozejdą. Nie, to ma naprawdę znacznie głębszy wymiar, który możemy bardzo pozytywnie odczuć w najbliższych miesiącach i brawa dla, dla wszystkich, którzy przyczynili się, nie tylko tych, którzy mogli pojechać i chcieli pojechać, ale również tych, którzy nie mogli pojechać, którzy zostali w domach, ale, ale kibicują, wspierają również w postach na, w mediach społecznościowych wyrażają swoje wsparcie i dla kibiców, i dla Roberta Kubicy. Ważne, żebyśmy utrzymali tę pozytywną atmosferę, żebyśmy nie przy, przystępowali do tej przerwy letniej w e, tacy zdołowani. Wiadomo, ja też wczoraj się czułem tak no, no dziwnie, tak, wieczorem po po tych kwalifikacjach, ale musimy pamiętać naprawdę o wielu rzeczach i forma Roberta Kubicy tu nie jest problemem. On, jeżeli jeszcze nie znalazł, to koniec końców znajdzie sposób na to, aby dogadywać się z tym samochodem, tylko najpierw on musi mieć się z czym dogadywać, a wierzcie mi, naprawdę jest sporo rzeczy, o których nie wiemy, o których wiedzą tylko w zespole i, i po prostu Robert nie może o nich mówić. To, to tyle, ale trzymajmy kciuki, wspierajmy go i miejmy nadzieję, że dzisiaj będzie naprawdę bardzo ciekawy wyścig. To tempo kwalifikacyjne, to tempo przede wszystkim z symulacji kwalifikacji, no, pokazuje, że Robert może zostanie zdublowany na pewno podczas tego wyścigu, jeżeli nie będzie samochodu bezpieczeństwa, ale raczej to będzie jeden dubel i raczej nie mamy też co się martwić, że George Russell go gdzieś tam będzie chciał dublować, bo no, niektórzy po wczorajszych kwalifikacjach po tej różnicy mówili, że, że tak może być. Nie, tak nie będzie i też y, dzięki temu, że te miękkie opony będą odgrywały mniejsze znaczenie, myślę, że dzisiaj tempo będzie lepsze i będziemy mieli trochę też y, ścigania z udziałem Roberta Kubicy, tak jak to było w Niemczech. Trzymajmy pozytywnie kciuki, keep calm and support Kubica nieustannie. Dziękuję Wam bardzo za słuchanie, do zobaczenia, cześć!